O sensie życia. To kolejny fragment z tejże książki. Dopiero świadomość siebie, głębokich doświadczeń z życia pozwala nam w pełni docenić i być wdzięcznym za nieprawdopodobną mądrość Stwórcy, który wyposażył człowieka we wszystko, co jest mu potrzebne na drodze jego człowieczego życia. A człowiek, używając jedynie niewielkiej części swego racjonalnego umysłu, potrafił z siebie uczynić najbardziej skomplikowaną i nieodgadnioną zagadkę stworzenia, którą do tego poznaje od końca. Ewa Danuta Białek o sensie życia. Poznawaj go każdego dnia. Każdego dnia twórz nową siebie, całą siebie ze swoich doświadczeń i lekcji, których nauczyłaś się z tego życia.